Drodzy rodzice, pisał do rodziny w Kolonii dwudziestodwuletni żołnierz Wehrmachtu z okupowanej Polski. Służba jest uciążliwa, stąd będę pisał najwyżej co drugi, czwarty dzień. Dzisiaj proszę przede wszystkim o Pervitin. Wasz Hein. Moje drogie, moi szanowni, witam Was serdecznie i gorąco w najnowszym odcinku na kanale Dawno Temu. Jestem przeszczęśliwy z Waszej obecności. Cieszę się bardzo, że są wśród nas nasi subskrybenci. Naturalnie cieszę się też bardzo z tego powodu, że są wśród nas osoby, które jeszcze nie zasubskrybowały naszego kanału, ale do nich teraz puszczam oko. Moi drodzy, dosłownie trzy sekundy, klikacie w odpowiednie pole i wchodzicie w poczet naszej rodziny subskrybentów. Jeżeli zaś nie możecie oglądać naszych odcinków na YouTubie, to odsyłam Was do aplikacji Spotify, gdzie kanał Dawno Temu także gości i możecie nas posłuchać w formie podcastu. Natomiast nade wszystko witam gorąco i serdecznie naszych ukochanych patronów, którzy bacznym okiem na nas spoglądają. Jeżeli do nich chcecie dołączyć, wejdźcie na stronę Patronite i tam nas też z łatwością odnajdziecie. Natomiast dzisiejszy temat jest tematem, sami przyznacie, kontrowersyjnym. Sami także przyznacie, że być może mało znanym. Bowiem, no tak, pancerna czekolada to już samo w sobie brzmi dosyć zagadkowo. Podczas dzisiejszej historycznej wędrówki na naszym kanale przyjrzymy się temu, jak dowództwa różnych wojsk, oczywiście tutaj na czele z nazistowskim niemieckim Wehrmachtem, próbowały w sztuczny sposób wpompować w swoich żołnierzy odwagę. Moi drodzy, i tutaj, jeżeli chodzi o narkotyki, bo tutaj trzeba jasno określić, o czym będzie mowa w służbie wojskowej, prym podczas drugiej wojny światowej w trzeciej Rzeszy wiodła substancja, która zwana była perwitinem. Pervitin był odmianą amfetaminy, no i ówcześni określali, zwłaszcza ci, którzy zażywali ten pervitin, jako cudowną pigułkę Wehrmachtu. Był to środek odurzający, który dzisiaj znany jest powszechnie pod nazwą Speed. Odkrył go pod koniec wieku dziewiętnastego Lazar Edeleanu, który był chemikiem pochodzącym z Rumunii, natomiast pracował na Berlińskim Uniwersytecie, stąd też Pervitin taką popularnością cieszył się w trzeciej Rzeszy. Moi drodzy, początkowo, co szokować może i z pewnością szokuje, Pervitin był powszechnie dostępny w aptekach.
W niemieckich aptekach można było go kupić, przychodząc do apteki z odpowiednią receptą. Natomiast szybko na y, tę substancję y, zwrócili uwagę lekarze wojskowi. W Berlińskiej Akademii Medycznej przeprowadzono pierwsze testy, uwaga, na studentach. Ich wyniki przeszły najśmielsze oczekiwania niemieckich naukowców. Przejdźmy zatem krok dalej, bowiem trzeba wspomnieć o tym, że niemieccy żołnierze wszystkich formacji w późniejszych latach chętnie sięgali po tabletki, powiedzielibyśmy delikatnie, które zapewniały psychiczny luz. Mówiąc wprost, odurzali się. Kupowali te tabletki również prywatnie lub, jak cytowany przeze mnie na początku młody żołnierz, prosili o pomoc rodzinę. Mówiąc wprost, byli bardzo mocno uzależnieni od tych substancji, zwłaszcza od perwitinu. W trakcie Blitzkriegu niemieckiego rozprowadzono, uwaga, trzydzieści pięć milionów tabletek perwitinu, czyli tego środka odurzającego, tego środka, który był swoistym wojennym narkotykiem. Raporty wojskowe wskazują, że niektóre oddziały maszerowały i walczyły po zażyciu tych substancji siedemdziesiąt dwie godziny bez snu. Czyli sami widzicie, jak bardzo mocno na ludzki organizm ten narkotyk działał. Natomiast wspomnieć trzeba oczywiście o mm, rzeczy, która jest tematem naszego odcinka, czyli pancerna czekolada, Panzerschokolade. Podawana była nazistom oczywiście podczas drugiej wojny światowej. Nie był to rzecz jasna zwykły deser, jakby nam się wydawało, ponieważ ta czekolada miała również w sobie dodatek metamfetaminy. Podobno niektórzy twierdzą, że jej działanie można by porównać z kilkoma litrami kawy. Wyobraźmy sobie, wypijamy kilka litrów mocno zaparzonej kawy. No, mogą się dziać bardzo niebezpieczne rzeczy dla naszego organizmu i tak też miała wtedy właśnie podczas drugiej wojny światowej funkcjonować pancerna czekolada. Swoje wątpliwości co do tych wszystkich zabiegów, co bardzo ciekawe, zgłaszał między innymi człowiek, który nazywał się Leonardo Conti. I nie był to byle kto, bowiem Leonardo Conti to był po pierwsze lekarz, a po drugie, i co ważniejsze, minister zdrowia w trzeciej Rzeszy. Z pewnością wśród wielu polityków nazistowskich y, możemy rozpoznać ich po fotografiach, przypisać im nazwiska. Natomiast jeżeli ktoś by nas zapytał, jak nazywał się nazistowski minister zdrowia, no tu pojawiłby się wielki znak zapytania i z pewnością większość z nas miałaby problem, żeby odpowiedzieć na to pytanie. A więc dawnotemu tutaj przychodzi Wam z receptą na ten znak zapytania. Leonardo Conti to właśnie minister zdrowia trzeciej Rzeszy. Yy, Głos ministra zdrowia trzeciej Rzeszy bardzo szybko został oczywiście zagłuszony przez wojskowych, przez oficerów, którzy potrzebowali bardzo mocno kolejnych sukcesów na polach bitew, na polach kampanijnych. Stąd oczywiście minister zdrowia i jego opinia na temat narkotyków, które były podawane nazistowskim żołnierzom, odeszli kompletnie na bok. Oficerowie mieli głos decydujący. Jeden z niemieckich lekarzy tamtych czasów opisywał w swoich listach sytuację, kiedy to kilkuset żołnierzy Wehrmachtu zostało otoczonych przez tysiące czerwonoarmistów. Ich beznadziejne w zasadzie położenie dodatkowo pogarszały warunki klimatyczne. Oczywiście nie jest to zaskoczeniem, jesteśmy teraz na froncie wschodnim. Panował wtedy ponad trzydziestostopniowy mróz i doktor podjął decyzję o podaniu tymże żołnierzom amfetaminy. Efekt miał być piorunujący i to możemy wyczytać w tychże listach, bowiem apatyczni do tej pory, zrezygnowani, wystraszeni, złamani Niemcy nagle mieli po zażyciu tej substancji wpaść w szał bojowy i mieli bardzo ostro rozprawiać się z czerwonoarmistami, z żołnierzami Związku Radzieckiego. Moi drodzy, ale nie tylko oczywiście Wehrmacht podczas drugiej wojny światowej stosował dopalacze dla swoich żołnierzy. No, możemy spojrzeć teraz troszeczkę dalej do kwiatu, do kraju kwitnącej wiśni, czyli do japońskiej armii cesarskiej. No i tutaj nie był stosowany pervitin, ale był stosowany środek, który nazywał się pilofon. Produkowana ta substancja była w ogromnych ilościach przez firmy farmaceutyczne i stosowana oczywiście była przez wojsko, ale także przez ludność cywilną. Ludność cywilną nie byle jaką, bowiem przez ludność cywilną, która pracowała w zakładach zbrojeniowych. To, wedle dyrekcji tych zakładów, miało zwiększyć ich wydajność. Mieli produkować więcej, mieli pracować więcej. No jeżeli byli pobudze-, jeżeli mieli być pobudzeni, to oczywiście miało to się przełożyć później na wzmożoną produkcję w fabrykach zbrojeniowych. Po drugiej wojnie światowej, oczywiście po zrzuceniu słynnych bomb na Hiroshimę i Nagasaki, a swoją drogą, jeżeli jesteście ciekawi tego wątku, no to w tym miejscu, bardzo proszę, macie odnośnik do jednego z naszych poprzednich odcinków, który właśnie o tych bombach atomowych traktuje. Natomiast wracając do clou naszego dzisiejszego spotkania, po drugiej wojnie światowej Japonia przeżyła, i o tym też się jak gdyby mało mówi, epidemię uzależnień. Miliony uzależnionych od tejże substancji było prawdziwą zmorą dla rządu japońskiego powojennego, dla rządu amerykańskiego. Ludzie traumę drugiej wojny światowej próbowali zaleczać tymi bardzo niebezpiecznymi dopalaczami. Oczywiście wspomnieć, jeżeli mówimy o Japonii, należy o pilotach kamikadze. No, wiemy oczywiście, skąd się wzięła chociażby ich nazwa. Wiemy oczywiście, jak bardzo niebezpiecznymi wojskowymi byli, jak byli bardzo groźną bronią, chociażby skierowaną w stosunku do Amerykanów. No i tutaj wspomnieć też trzeba, że w dokumentach, które opisują pilotów kamikadze, wspomina się o tym, że podawano im, no właśnie, ciekawostka, napoje energetyczne. To nie jest wcale wymysł naszych czasów. Napoje energetyczne także bardzo specyficzne, ale także funkcjonowały w latach drugiej wojny światowej. No i podawano im także czekoladę z kofeiną. W ostatnich godzinach przed misją samobójczą niektórzy piloci otrzymywali zastrzyki. Zastrzyki ze stymulantami, yy, zastrzyki, w których skład wchodził także alkohol, a czasem otrzymywali opioidy, aby wyciszyć strach, aby być skupionym tylko i wyłącznie na wykonaniu swojego samobójczego zadania. No i teraz z Japonii musimy przejść w inne rejony świata, bowiem jesteśmy w Wielkiej Brytanii. Royal Air Force, no słynne siły zbrojne brytyjskie, powszechnie R A F stosował benzedrinę. To kolejna substancja uzależniająca w czasie misji bombowych nad Niemcami. W misjach trwających wiele godzin dawało to przewagę, ale skutkowało późniejszym wyczerpaniem psychicznym pilotów. R A F notował także, i to możemy też wyczytać w dokumentach, przypadki niekontrolowanego zachowania pilotów po powrocie z lotów, kiedy ta substancja niejako odpuszczała już ich organizmom, ciśnienie spadało i ci piloci mieli wtedy zachowywać się w bardzo, ale to bardzo dziwny i kontrowersyjny sposób. Jeżeli chodzi z kolei o amerykańskie lotnictwo, no to tutaj naturalnie Amerykanie też stosowali pewne kontrowersyjne substancje. Benzedrinę sulfate dawano żołnierzom do racji lotniczych i zestawów ratunkowych. Zestawów ratunkowych, tak, nie przesłyszeliście się. Zespoły bombowe, które latały nad Niemcami i Japonią, polegały na tych tabletkach w wielogodzinnych lotach. No, mm, nie sposób tutaj też nie spojrzeć do źródeł i wiemy to ze wspomnień lotników amerykańskich, że te tabletki rzeczywiście sprawiały funkcję dopalaczy, sprawiały funkcję katalizatora do tego, że te wielogodzinne loty były do zniesienia. Ale Stany Zjednoczone wprowadziły też tak zwaną deration. Deration to produkowana na zlecenie amerykańskiej armii czekolada. Czekolada, która była produkowana przez słynną amerykańską firmę Hershey, której to zresztą produkty można także i współcześnie nabyć w wielu sklepach, ale ta firma nie jest naszym sponsorem, żeby nie było, więc nie reklamujemy tutaj specjalnie tego przedsiębiorstwa. Ta czekolada miała dostarczać dużo energii amerykańskim żołnierzom, około sześćset kalorii na tabliczkę, która miała sto trzynaście gramów. Natomiast no, Trzeba tu wspomnieć o pewnej ciekawostce, ponieważ ta amerykańska czekolada była celowo bardzo twarda i niezbyt smaczna, to wiemy też ze wspomnień żołnierzy. No i wszystko po to, żeby żołnierze nie jedli jej tak jak różnych innych słodyczy, miała być to czekolada awaryjna, miała być to czekolada na czarną godzinę. Ze względu na twardość wspomnianą przeze mnie i na smak, żołnierze często nazywali ją pogardliwie właśnie jako pancerna czekolada lub broń ostatniej szansy. No, tu możemy domyślać się, że nawet jeżeli nie chcieliby jej zjeść, bo nie dane by im było, nie mogliby sobie z nią poradzić, no to mogli nią rzucić po prostu w przeciwnika, skoro była taka twarda. Natomiast wspomnieć trzeba też o czekoladzie lotniczej. To już wymysł niemiecki, nazistowski, Scho-Ka-Kola. To też nie jest reklama napoju gazowanego o kolorze czarnym. Scho-Ka-Kola to czekolada lotnicza z kofeiną, wprowadzona, co ciekawe, w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym na potrzeby Igrzysk Olimpijskich w Berlinie. Swoją drogą, jeżeli jesteście ciekawi tychże, ciekawi tychże igrzysk, to tutaj <clears throat> kolejna propozycja. Możecie sięgnąć do naszych archiwów, które naprawdę są już bardzo przepastne i możecie tam odnaleźć między innymi odcinek o igrzyskach Berlin tysiąc dziewięćset trzydzieści sześć. Ale wtedy to właśnie wprowadzono słynną czekoladę Scho-Ka-Kola i jakie były dodatki w tejże czekoladzie? Naturalna kofeina z kawy i orzeszków coli. No więc ona też działała bardzo mocno yy, wspomagająco, wręcz dopingująco. Przydzielana podczas wojny była głównie pilotom Luftwaffe jako środek poprawiający koncentrację i czujność. No, po takiej ilości kofeiny na pewno byli skoncentrowani i czujni. Czołgistom, strzelcom, zwiadowcom Wehrmachtu, szczególnie podczas długich i wyczerpujących działań. Mieli być sfokusowani na wykonywaniu swoich obowiązków, no i takie dopalacze właśnie niemieckie dowództwo im zapewniało. Moi drodzy, zrobimy krok dalej w naszej opowieści, ponieważ każda porcja Każda porcja tej Scho-Ka-Coli składała się z ośmiu kawałków, zawierała około dwieście miligramów kofeiny. Jest to równowartość dwóch, trzech e, filiżanek espresso. Efekt, jaki osiągali niemieccy żołnierze? Poprawa czujności, walka z sennością, no i lekka euforia. No byli bardzo, bardzo ciekawie pobudzeni. Moi drodzy, ale ja jestem ciekawy waszych opinii. Jestem ciekawy też tego, czy spotkaliście się z innymi dopalaczami, które były wykorzystywane podczas drugiej wojny światowej w różnych armiach. Więc będę wypatrywał waszych opinii w komentarzach pod naszym odcinkiem, dziękując Wam jednocześnie serdecznie za obecność podczas naszego dzisiejszego odcinka, zachęcając do subskrypcji naszego kanału, do tego byście zerknęli na platformę Patronite, a nade wszystko do tego byście wyglądali kolejnego premierowego odcinka z cyklu dawnotemu.